Kończy się druga wojna światowa, a grupa nazistów ukrywa się, po czym Amerykanie prowadzą z nimi walki, walki na wodach i w powietrzu. Dzisiaj na temat bardzo ciekawej kwestii, czy tak rzeczywiście było, czy to jest swego rodzaju tylko teoria spiskowa, a więc dzisiaj na temat operacji, która nosi nazwę Highjump. Bardzo ciekawa tak naprawdę historia, e, jak, na czym polegała praktycznie ta historia, ta operacja, tak, czy rzeczywiście to jest swego rodzaju teoria spiskowa, że naziści po prostu pozostali w ukryciu e, i Amerykanie ich odnaleźli, doszło po prostu do wymiany ognia. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij na dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj będę mówił na temat operacji Highjump i też bardzo ciekawe po prostu wątki, które pojawiają się wobec tej e, operacji, tak, nawet swego rodzaju teorie spiskowe. Nie ukrywam, że będę bazował tutaj na informacjach, które zostały przedstawione na Wikipedii, ale to powiem też informację, komentarz od siebie, a więc zaczynajmy. Czym była operacja Highjump? Czy rzeczywiście naziści przetrwali, pewna grupa nazistów przetrwała drugą wojnę światową, ukrywali się i zostali po prostu odkryci przez Amerykanów, tak? I miałoby dojść do wymiany ognia. Operacja Highjump jest to oficjalna nazwa, znaczy oficjalna nazwa to The United States Navy Antarctic Development Program. tysiąc dziewięćset czterdzieści sześć do tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem operacja marynarki Stanów Zjednoczonych zorganizowana przez kontradmirała Richarda E. Byrda w Antarktyce pod dowództwem Richarda Kruzena. Rozpoczęła się dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku i trwała do tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. To już widzimy po prostu pierwsze tutaj kwestie dotyczące dat, że to już miało miejsce po zakończeniu drugiej wojny światowej, która trwała od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. I rozpoczęła się, tak w skład sił podbiegunowych wchodziło cztery tysiące siedemset ludzi, trzynaście okrętów i wiele samolotów. Początkowe założenia operacji zakładały ćwiczenia personelu i sprzętu w strefie podbiegunowej, skonsolidowanie i rozszerzenie amerykańskiej zwierzchności nad największym obszarem Antarktydy, sporządzenie analizy wykonalności zbudowania i utrzymywania bazy na Antarktydzie i zbadanie potencjalnych miejsc umożliwiających założenie bazy, wynalezienie technik stworzenia i utrzymania baz lotniczych na lodzie z uwzględnieniem późniejszych zastosowania, późniejszego zastosowania tych technik na terenach Grenlandii, gdzie, jak sądzono, występują podobne warunki fizyczne i klimatyczne jak na Antarktydzie. Zwiększenie zasobu wiedzy o warunkach hydrograficznych, geograficznych, geologicznych, meteorologicznych i elektromagnetycznych badanych obszarów.
No i byśmy powiedzieli co do zasady, okej, tak, operacja, wyprawa, tak, która w dużym stopniu po prostu miała służyć celom naukowym, badawczym, ale też wojskowym. E, przebieg operacji. Zachodnia grupa okrętów osiągnęła wyspy Marquesa dwunastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, po czym okręty Hendersona i Cacapon zostały ustawione jako stacje monitorujące pogodę. Około dwudziestego czwartego grudnia Currituck zaczął wypuszczać samoloty na operację rekonesansu. Wschodnia grupa okrętu dotarła do wyspy Piotra Pierwszego pod koniec grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. trzydziestego grudnia radiooperator Wendell K. Henderson i Frederick Williams oraz marynarz Maxwell Lopez zginęli, gdy ich P B M Mariner George jeden rozbił się w zamie-, zamieci. Pozostałych sześciu członków załogi przeżyło, w tym nawigator James Robbins i drugi pilot William Kearns, i zostało uratowanych trzynaście dni później. W bazie McMurdo odsłonięto tablicę pamiątkową upamiętniającą trzech zabitych członków załogi Marinera, a w grudniu dwa tysiące czwartego roku podjęto wysiłki mające na celu odnalezienie ich ciał. No, można powiedzieć, lepiej późno niż wcale, praktycznie po blisko kilkudziesięciu latach to chyba po prostu e, ich ciał to chyba po prostu szczątki na dobrą sprawę, tak? Grupa centralna osiągnęła Zatokę Wielorybią piętnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, gdzie wśród lodowców zbudowano tymczasowy pas startowy w bazie zwanej Little American cztery. Vance New Woodall zmarł podczas wypadku przy wyładowaniu zapasów ze statku po trzydziestego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Po zakończeniu operacji Amerykanie wrócili na te tereny w ramach operacji Windmill, twierdząc, że wiele zdjęć lotniczych z operacji Highjump było źle naświetlonych i potrzebne było ponowne ich wykonanie. Finn Ron także sfinansował prywatną ekspedycję na to samo mi-, na to samo terytorium przed tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym rokiem. Zmarły lotnik Maxwell Lopez został upamiętniony nazwaniem góry Mount Lopez na wyspie Thurstona. Ksiądz William Menster, który służył jako kapelan podczas tej ekspedycji, stał się pierwszym kapłanem, który odwiedził ten kontynent. W czasie służby w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku poświęcił Antarktykę. No i mamy kontrowersję, tak? Z operacją Highjump związana jest dosyć popularna teoria spiskowa. Amerykanie zamiast prowadzić badania mieli zmierzyć się z pozostałościami trzeciej Rzeszy. Niemcy mieli podobno posiadać ukrytą bazę, w której znajdować się miała dosyć pokaźna liczba ubotów. Zwolennicy tej teorii podają poniższe argumenty, aby dowieść prawdy tego poglądu. Czas trwania operacji. Operacja Highjump miała trwać kilka miesięcy, a trwała kilka tygodni.
E, siły amerykańskie zbyt duże jak na operację tej rangi. Działalność niemiecka przed i w czasie wojny w rejonie Nowej Szwabii. Czas operacji niecałe dwa lata po wojnie. No i to jest bardzo ciekawa tak naprawdę kwestia, bardzo ciekawy wątek, tak, bo pojawia się właśnie wiele argumentów tak za tą teorią spiskową. Niewątpliwie czas, no to nie była duża po prostu odległa perspektywa, tak, zakończenie wojny to czterdziesty piąty rok, a ta wyprawa, ta operacja miała miejsce niedługo później. Nawet jeżeli po prostu mieli pewne zapasy tutaj żywności i tak dalej, no to mogli spokojnie po prostu funkcjonować. Pytanie, czy byli na tyle po prostu, mogli się dostosować do tych warunków, jeśli chodzi o właśnie przebywanie w tak zimnym rejonie. Natomiast tak, tutaj jakie są jakby argumenty? Działalność niemiecka przed i w czasie wojny w rejonie Nowej Szwabii, tak? Tak, no praktycznie tutaj Nowa Szwabia jest to terytorium na Antarktydzie, tak, zajmujące około sześćset tysięcy kilometrów kwadratowych, będące przedmiotem roszczeń trzeciej Rzeszy między trzydziestym dziewiątym a rokiem a czterdziestym piątym. Czyli teoretycznie po prostu tak, tam okręty powinny się znajdować, tam po prostu e, powinna znajdować się ta marynarka jeszcze Rzeszy. Oczywiście wojna się zakończyła, e, tak, e, tutaj, e, o, bo tutaj zakładamy po prostu jakby cele naukowe, a pytanie też jest takie, czy to właśnie nie były cele właśnie takie, że Amerykanie chcieli dopaść po prostu tą jeszcze pozostałości tej Rzeszy, tak, jakby po prostu na przykład dowódców wojskowych, żołnierzy, którzy mogliby po prostu tam przebywać, tak? Tylko żeby na przykład nie być posądzonym już po takim czasie, tak, że po prostu ich dopadli, no to na przykład powiedzieli, że to po prostu była kwestia, wyprawa taka naukowa, geologiczna i tak dalej, a tak naprawdę nikt nie był w stanie tego zweryfikować, tak, no bo jeżeli tam nawet byliby żołnierze Rzeszy, no to praktycznie słowo przeciwko słowu, ci Rzeszy, żołnierze Rzeszy po prostu i te wojska amerykańskie. Natomiast tak, siły amerykańskie zbyt duże jak na operację tej rangi. No ale z drugiej strony tak, jadą w niepewny teren, no to muszą się liczyć z tym, że mogą być pewne straty. Z drugiej strony jadą w ten teren, gdzie wcześniej po prostu były wojska Rzeszy, więc muszą się liczyć z tym, czy marynarka Rzeszy, więc mus-, mogą, muszą się liczyć z tym, że tam może być jeszcze, e, mogą być tam niedobitki, tak, no, w sensie po prostu, m, m, czy, czy w ogóle po prostu mogą tam jeszcze jakaś grupa może przetrwać, tak? Może niedobitki to źle brzmi, tak, bo brzmiało po prostu jakby nie tak, nie wiem, po prostu inne wojska pokonały tam po prostu wojska, e, które by tam e, stacjonowały, tak, no jedynie Amerykanie mogliby ich pokonać, tak. No więc tutaj niewątpliwie jest wiele znaków zapytania. Gdyby to na przykład było już kilka lat później, tak, nie wiem, w pięćdziesiątym czy w pięćdziesiątym piątym roku, no to można by powiedzieć, no tak, ale nie byłoby warunków, nie mieliby na tak, tak dużych zapasów, a tak mogliby po prostu by tam na przykład e, pozostać. Ja jeszcze słyszałem inną teorię, po prostu taką swego rodzaju spiskową, która nawet miałaby się odnosić do Adolfa Hitlera, po prostu, że Adolf Hitler po prostu wcale nie zginął w bunkrze w Berlinie, tylko po prostu uciekł, tak, tym słynnym po prostu samolotem, który miał wylądować właśnie w Berlinie i miał uciec.
Tak, najczęściej pojawiają się właśnie te teorie spiskowe dotyczące tego, że Hitler miałby uciec do Argentyny, tak, ale też niektórzy mówią na temat takich teorii spiskowych właśnie, że być może uciekł na statek, który miał go zabrać w rejon Antarktydy, także tam kompletnie nikt się tego nie spodziewał. Bo ile jeszcze S S-mani, tak, czy żołnierze po prostu tutaj hitlerowcy uciekali po prostu do Argentyny, był to jeden z ich kierunków, tak, ucieczki, więc to mogło być takie oczywiste, tak, że gdzie szukać ewentualnie Hitlera, gdyby żył po, po wojnie, tak, a więc w Argentynie, czy w ogóle po prostu w, w Ameryce Łacińskiej. O tyle właśnie kierunek, jeśli chodzi o Antarktydę, yy, był po prostu raczej abstrakcyjny. A może to było tak, że Amerykanie wiedzieli, że nie złapali praktycznie Hitlera, albo nie mieli po prostu dowodów stuprocentowych, tak, no bo tam się mówiło, że został zamordowany, że popełnił samobójstwo, potem jego ciało zostało spalone, zwłoki i tak dalej. Tak było w przypadku właśnie tam innych tych, tych po prostu tak osób, jeśli chodzi o to jego najbliższych współpracowników, że te zwłoki na przykład odnaleziono, częściowo nadpalone i tak dalej. E, o tyle na przykład ta teoria mówi o, mogłaby mówić o tym, że właśnie Hitler po prostu tak nie było przekonujących dowodów na odnalezienie Hitlera. Amerykanie chcieli go za wszelką cenę po prostu dopaść, wysłali po prostu te wojska amerykańskie w tamten rejon, tak? A jednym z celów oczywiście byłaby kwestia złapania Hitlera, a także po prostu tak przejęcia właśnie tych resztek, jeśli chodzi, czy tam po prostu tak, jeśli chodzi o żołnierzy tutaj właśnie Rzeszy, tak, i, to, i, i zniszczenie ich praktycznie bazy, tak. No, ale czy to jest możliwe? To ciężko powiedzieć. Ale z drugiej strony zobaczmy sobie, że od tego czasu już minęło prawie, no ile, no teraz mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok, to było w roku czterdziestym szóstym, czterdziestym siódmym, a więc minęło od tego czasu osiemdziesiąt lat, więc no ktoś by się prędzej czy później wygadał. Gdzieś pojawiłoby się to w jakichś pamiętnikach, jakaś pojawiłaby się informacja, a nie, słuchajcie, tam jednak byli rzeczywiście żołnierze Rzeszy, po prostu był jakiś, jak, jakiś, by, jakiś byłby po prostu to jakaś poszlaka. Na nic na to raczej nie wskazuje, tak? No jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. E, tak, właśnie na temat właśnie tych argumentów, e, że tam właśnie w tym rejonie miałaby się znajdować pokaźna liczba ubotów, a więc niemieckich okrętów podwodnych. E, to wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć!